Dzień dobry w nowym vlogu. Dzisiaj jestem w domu z dwójką dzieci. O 10:30 mamy wizytę z Iduśką u lekarza, bo zgłaszała nam, że boli ją gardło. Wczoraj robiłam jej test na paciorkowca i wyszedł negatywnie, więc o tyle dobrze, że nie ma anginy. No ale nie wiem, chcemy, żeby pani doktor zajrzała jej ponownie w to gardło. Moim zdaniem jest zaczerwienione, ale nie wiem, co poza Tantą Verde i Fiordą jej stosować. Więc przejedziemy się dzisiaj, zrobiliśmy jej wolne od przedszkola, zobaczymy, co pani doktor nam powie. Ale myślę, że to będzie hardkorowy dzień. Tak sobie <laughs> myślę. Z dwójką dzieci, sama. O 16:00 wraca Michał, 16:30. Ja nie wiem, podziwiam wszystkie mamy, które zostają z dwójką dzieci, bo dla mnie to jest, ja nie wiem, chyba że macie jakieś złote dzieci, bo kiedy zrobić obiad? Jak Ida, Zoja mi śpi na ręku tylko. Zoja mi śpi tylko na ręku, więc w tym czasie Ida ogląda bajki, no bo ona się chwilę pobawi sama, ale później przychodzi do pokoju, więc budzi mi Zoję, a no naprawdę, kiedy tutaj zrobić obiad? Ja nie ogarniam takich rzeczy, naprawdę, może jestem i robię z siebie sierotę boską, ale dla mnie to jest trudne. Dobrze, że mam zupę, zrobię dzisiaj pulpetki. Michał wczoraj był na tych zakupach, więc będziemy działać. Za pół godziny musimy ruszyć do lekarza. Jak było u pani doktor?
Dobrze.
Dobrze. I co się dzieje? Jesteś chora? Mamy antybiotyk na 7 dni, czerwone gardło i czerwone uszy. Zojka już ledwo zipie. Puszczam Idzie bajkę. Ida wybrała sobie blue, a my idziemy na drzemkę. W sensie Zoja idzie. Nie wiem, czy uda mi...
A jak zmieni się, to będę to.
Będą się zmieniać odcinki.
Żeby się zmieniał, może Barbie będzie się zmieniało na kolejne, na kolejne, na kolejne baj.
Nie, Barbie. Barbie nie, Iduśka.
Biło ci się.
No, zgubiło mi się. Także cały tydzień z dwójką dzieci w domu. Zojka nie złapie tego, co ma Ida. Właściwie nie wiemy, co Ida ma, poza czerwonym gardłem i czerwonymi uszami to tam.
Ale nie tą, w bok.
To?
To nie, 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 nie. Przegapiłaś. Pięknie przegapiłaś. To tamto. Co się buja na huśtawce.
To?
Tak.
Zosia zostaje asystentką Cedryka Królewskiego, czarodzieja. A my idziemy na drzemkę. Udało się odłożyć Zojkę. Zjadłyśmy z Idą obiadek. Smakował ci? Co?
Tak.
Tylko gardełko cię boli, co? No i co, układamy puzzle?
Co?
Układamy puzzle?
Tak, oczywiście.
Tak. Które wybierasz? Co? A może ty też chcesz iść na drzemkę, co?
Nie wybierz. Ja sobie tak leżę.
Wybrać my? To może te. Daj ręce, daj ręce, pomogę ci wstać. Ciekawe, ile Zoja pośpi, co? Myślisz, że długo?
Tak.
I was just a kid when I met you, honey.
Dzisiaj jest wtorek, moi drodzy, i ten dzień trzeba zapisać w kalendarzu, gdyż idę ćwiczyć. Pierwszy raz od... Nie pamiętam kiedy, jak mam być szczera.
Mamo, musimy dzisiaj założyć kalendarz mój.
Kalendarz twój?
Aha.
No dobra, to zrobimy po moich ćwiczeniach, dobra?
Dobra.
Więc wrzucam krótki trening z Grow with Joe.
Nie wiem, gdzie jest twoja mapa. A gdzie jest twoja mapa?
Nie wiem, zaraz znajdę. Krótki trening z Grow with Joe, 20 minut na rozkręcenie i ruszamy. Ej, ale tu nie ma tragedii. Jak wciągnę brzuch, to nie jest źle.
Working on my daydreams. Down bed wishing you'd come and save me. If only I'd have a time machine back then I.
O Jezu, to jest ten dzień, kiedy zaczynamy rozszerzać dietę naszemu dziecku.
Zje nam wszystkie zabawki zaraz.
Zaraz tam są zabawki, więc to jest moment, żeby to już ogarnąć. Nakupiłam w Rossmannie słoiczków. Na pierwszy strzał idzie zielony groszek, brokuł i cukinia, więc zobaczymy, jak będzie tym pluć za chwilę. W Rossmannie kupiłam też. Chodź tu, mama. To będzie ważny dzień. Dobry.
Drogę wybrałam.
<laughs>
Ty tak mało się krzywi.
Bo to jest takie słodkie nawet.
Może mniejsze porcje troszkę, wiesz? Połowę tego.
Jakby ci ręka chyba tutaj. Jak to? Jak to?
A próbowałaś, to nie jest ciepłe?
Nie.
Pełen ludziom na świecie, w oczach swojej mamy i taty i całego królestwa.
Mleko mamy chyba lepsze.
Cieszysz się, że ona je? Tak głęboko i Dusia. A tak delikatnie trzeba zacząć. Jak ci smakowało? Jak ci smakowało, bubuś? Musiałyśmy zmienić śliniak, bo tamten jest za duży, więc wzięłam taki zwykły. O takie kupiłam też jej. I piję teraz wodę, parę łyków było. <laughs> Jeśli kochany, jaki słodziak. Idziemy z tą damą i z drugą damą na zakupy do Lidla. Parę rzeczy dokupić. Ogólnie wczoraj byłam w warzywniaku, więc trochę rzeczy jest. Paula ma mi podrzucić dwie kapsułki do zmywarki, bo skończyły nam się kapsułki, a zamówiłam, ale jeszcze mi nie przyszły, miały być dzisiaj, a będą jutro. Przyszło mi też zamówienie do rozszerzania diety Zojki. To jak odbiorę z Żabki, to wam pokażę oczywiście. Ta jedyna, która to soja, ale super! Pokażę wam szybko, co kupiłyśmy. Truskawki już są odłożone. Jeszcze ostatni powiew truskawkowy. Paróweczki. My z Lidla bierzemy te z Indyka Premium. One są bardzo smaczne. Jajeczka, serki grań, arbuzik, bo był w promocji. Czy ktoś zbiera te dla szkoły pełne talenciaków? Mogę przekazać 4, 2, 4. Kto pierwszy, ten lepszy w komentarzu. Iduśka sobie jakieś gumki wzięła takie do mazania.
Pokaż.
Proszę. Serki dla Iduśki. Borówki. Cukinia, bo Ida sobie zamarzyła placuszki z cukinii. Burrata. Awokado, bo dzisiaj w rozszerzaniu diety wjeżdża awokado dla Zojki. Ricotta 2 razy. Jeszcze nie wiem, co z niej zrobię. Jeszcze nie wiem, co z niej zrobię, ale coś zrobię. Pomidorki malinowe, serki danio, marcheweczka, mleko 3 razy, płatki górskie owsiane, bo my codziennie prawie na śniadanie, to jest nasza owsianeczka. Wzięłam do spróbowania kolkę lidlowską.
Dżemy 3 truskawkowe u nas to idzie na potęgę naprawdę. No i mięsko, filet z piersi kurczaka i pierś z kurczaka. To do jakichś pulpetów, kotlecików. Może spaghetti zrobię, a to tak mam ochotę na chińskie, więc może jakieś chińskie zrobię na dniach. To nasze zakupy i wydałam chyba 250 zł, jakoś tak. Mamy, słuchajcie, akcept na awokado. Bardzo chętnie je, więc ja się bardzo cieszę. Dużo lepiej niż wczorajsze i przedwczorajsze brokuł, cukinia, groszek. To jest... Tutaj już prawie całe zjadła, naprawdę. Widać, że jej awokado podeszło. Cieszy mnie to bardzo. Bardzo mnie to cieszy, Małko. Całe awokado zjadłaś, opędzlowałaś całe awokado. No? O matko! Powoli. <laughs> Powoli. Jeszcze? O Jezu, jak dobrze wchodzi awokado! Aż się trzęsę. O matko. Widzicie te nogi? <laughs> Super, zjadłaś wszystko, co ci przygotowałam. Teraz trzeba popić. Super, brawo myszko. Super sobie poradziłaś. Robię obiad. Michał wziął dziewczynę na spacer, a ja szybciutko rachu ciachu, rachu ciachu robię kurczaka po koreańsku. Bardzo łatwy przepis. Nie mam tylko, czego nie mam, octu ryżowego, ale trudno. Poradzę sobie bez niego. I mam tak, kurczaczka, tam daję mąkę ziemniaczaną, mąkę pszenną, jajo. Obtaczam w tym, smażę, dodatkowo gotuję ryż, a później robię do tego sosik i sezam, i szczypiorek i... Już nieraz robiłam ten przepis w kwestii smaku. Kurczak po koreańsku jest naprawdę bardzo dobry, jak ktoś lubi takie smaki. Ja bardzo lubię olej sezamowy. Wczoraj była u mnie Monia i tak przesoliłam ryż. Dawno tak nie przesoliłam. Tak bardzo się starałam zrobić dobry obiad, że skończyło się przesolonym ryżem, ale i tak był dobry w airfryerze, robiłam kurczaczka. W tej panierce, co już Wam polecałam. Niezmiennie panierka z Interiarka. Przepyszna jest. W Dino chyba ją dostaniecie. Ja dostałam od mojego męża w prezencie. Toczę tego kurczaka, szybko muszę to zrobić, bo zaraz Michał wróci, a Zojka już jest pod drzemkę, żeby nie przesadzić z tymi drzemkami. Ostatnio tak nam się rozjeżdża, tak nam się przesuwa, przestawia na 3 drzemki i nie potrafimy dojść do ładu.
Miałem nagrać to wcześniej, ale Zojka nam wstała. Żona zrobiła taki dobry obiad, słuchajcie. Przez ostatni miesiąc nie jadłem lepszego. Nie, Zojka?
Lidlowska kola. Ciekawe, jak smakuje.
Polej. <laughs>
Ops.
Dobra?
Okej, ale nie wiem.
Taka, pewnie bez polotu. Opa.
Tak jakby czegoś jej brakowało.
No.
Jak woda.
Blechtra. Chemią daje.
No, niedobra. A zaraz będziemy ogarniać po obiedzie. Ale przyszła mi paczka, Michał ją odebrał i chcę wam pokazać. Kupiłam jej miseczkę silikonową, talerzyk silikonowy i elastyczną silikonową łyżeczkę. I za to wszystko zapłaciłam 20, 20, 40, 53, 50, jakieś 54, 50 mniej więcej. Taką pudrową, różową. Wiecie, to jest za jakiś czas, no bo ona jeszcze nie siedzi, więc karmię ją w Baby Bjornie z przystawkami. Zamawiałam to na Allegro, proszę zobacz sobie. To jest twoja miseczka. Do tego jest łyżeczka silikonowa. Taka, myślę, że fajna, fajnie będzie jej podawać w tym jedzonko. I do tego jeszcze miseczka na jakieś kaszki czy zupki. Miałam takie z Idą, ale szybko niestety popełniłam ten błąd i włożyłam je do zmywarki i śmierdziały zmywarką i tego plastiku się już nie dało w żaden sposób wyczyścić z tego zapachu zmywarki, więc to ku przestrodze dla mam, które będą rozszerzały diety i mają właśnie takie, będą kupowały takie silikonowe miseczki. Nie wkładajcie ich do zmywarki, myjcie je ręcznie, mimo że producent na przykład pisze, że można myć, one przechodzą tą zmywarką i śmierdzą, więc to tylko do mycia ręcznego. Zamówiłam patyczki do uszu dla Zojki i torbę do wózka, ponieważ tamta z Temu mi się porwała, więc stwierdziłam, że dobra, już nic nie kupuję tam, aktualnie wezmę... A, to też ta firma, ta sama.
Co to jest?
To jest torba, kochanie, do wózka myszka. Więc wiecie, można ją sobie zarzucić na ramię. Taki pudrowy róż. Czy będzie pojemna? Zobaczymy. Myślę, że te najpotrzebniejsze <clears throat> rzeczy nam się tutaj mieszczą.
A co to jest?
A, i mata jest w środku do przewijania. To spoko.
A mogę lizaka?
A gdzie jest?
O, gdzieś. Może włos.
O, jeszcze <clears throat> jest jeszcze taka apaszka do zawieszenia, więc za tą torbę zapłaciłam 99,99, czyli 100 zł. Myślę, że spoko. O tyle z temu dobrze, że zareklamowałam i zwrócili mi za całość. No bez przesady. Super. Myślę, że naprawdę będzie pojemna na takie podstawowe rzeczy, które zazwyczaj nosimy. Była jeszcze czarna i chyba szara.
Mama, poszukamy.
Tak, już szukamy mysza. I Zoja.
No nie,
Uważaj, bo ona...
Cześć kochani, jem kolację.
Z miseczki Zoi, tak?
Z miseczki zdaję. Jeszcze płatki. Płatki są zdrowe.
Pobiegane. Ej, ekstra się czuję, przebiegłyśmy 3400 w 28 minut, gadając non-stop, a miałyśmy z górki pod górkę, więc myślę, że naprawdę super, jak widzicie, gęba mi się cieszy na samą myśl. Może to jest dobry plan na taką formę treningu też, wieczorne bieganie. Rano nie mam siły się zwlec z łóżka, wieczorem, kiedy dziewczyny idą spać, akurat na takie pół godziny przebiegnięcia. Teraz w pół godziny robimy 3:40, może za 3 miesiące będziemy robić 5 km i będzie jeszcze większa ta aktywność. No zobaczymy. Ale mega się jaram. Wykąpałam się. Pielęgnacja zrobiona, buźka już wypielęgnowana. Niezmiennie polecam serum ryżowe z Beauty of Joseon. Jest bardzo fajne, naprawdę jest bardzo fajne. Widzę, kilka z Was już mi pisało, że Was zinfluencerowałam, tak się mówi. No, mam nadzieję, że tak i że kupiłyście te serum. Naprawdę się cieszę, bo z czystym sercem Wam je polecam. A teraz zabieram się za kolację. Na kolację będę robiła nam placuszki z ricottą. Kupiłam w Lidlu ricottę i widziałam przepis na Ania gotuje na placki, tylko że tam w przepisie jest cukier, to ja zamiast cukru dam po prostu ksylitol. Jak smakuje ricotta? Jak mascarpone trochę, czy nie? Zaraz się dowiem.
Chociaż troszkę ciutkę jak mascarpone, ale inna konsystencja, ale dobre. Delikatne, kremowe. Dobra ricotta. Po 5 dniach z dwójką dzieci czuję, że mi ktoś wyjął mózg i go nie włożył z powrotem. Jakbym tam wydmuszkę taką miała. O matko, jestem taka zmęczona tym tygodniem, że właśnie jest piątek, dziewczyny poszły spać, a ja wchodzę do wanny i idę leżeć i odpoczywać. Wykupiłam kolejną książkę przez Empik, na Empiku. Jeżeli jesteście fankami romansu, to bardzo Wam polecam Emily Henry. Przeczytałam Book Lovers. O Jezu, teraz nie z moim mózgiem. Jeżeli macie jakieś polecenia, to bardzo chętnie przyjmę. Dzisiaj kupiłam sobie kolejną książkę i jest to Zdarzyło się pewnego lata Tessa Bailey. Nie wiem, co to będzie. Wpisałam w chat GPT, żeby dodał trochę pikanterii, więc mi to wyrzucił, wypluł. Stwierdziłam, że zobaczę, przetestuję. Przetestuję. Nie, dobra, ja idę się kąpać, przestaję gadać, bo to nie ma sensu.